Witajcie w kolejnym odcinku, trzecim programu P N M. O, oczywiście naszym modelem jest ciągle ten sam Scorcher. Jak widzimy, to już dużo tu zostało już zrobione. Zwana już elektronika dana. Tu mechanizm, czyli serwo. Takie przerobione serwo, bo zostało z niego tak wyrzucony, y, ogranicznik taki i płytkę, czyli to jest, y, regulator obrotów, że on cały czas się już będzie kręcić. Do czego to będzie? No nie wiem, czy wam powiedzieć, czy nie. Czy dopiero w praktyce zobaczycie, to pomyślę nad tym. Oprócz tego już został pomalowany, jak widzimy, takie plamki. Znaczy, jeszcze klapki nie ma od baterii, ale to jest kwestia kilku minut robienia. Tu widzimy takie zęby. Karoseria też w ten sam kolor pomalowana, w takie tak zwane panterkę, oczy, zęby i górna warstwa tak samo pomalowana. Oczywiście, jak tu widać, tu jest popodłączane jeszcze parę kabli do tych oczów, że bardzo właśnie te bardzo fajnie świecą. Zwłaszcza będzie w ciemność, super świecą. Po prostu nie mam jak za bardzo podłączyć w tym momencie. Ale zobaczycie to już w ostatnim odcinku. I, i od razu też przy testach. Antenka, <clears throat> antenka właśnie jest tak zrobiona, tak będzie z tyłu wychodzić. Dlatego, że tą antenkę zostanie taka, y, tak zwany, ta antenka będzie tak zwaną ogonem. Jeszcze na to będzie trochę będzie skrócone i naciągnięte taką, taka teksturę takiej panterki. Oczywiście takiej szmacianej. Będzie imitujący ogon. Będzie tak jak będzie jechać, będzie się ruszać, tak jak prawdziwe.
No może do tej jeszcze tej wyciągarki. Ta wyciągarka będzie na zasadzie działać takiej, że y, tu będzie jeszcze żyłka szła i będzie jeszcze tam haczyk. Że y, w pewnym momencie będziemy tak jakby włazić na drzewo. O. To serwo będzie ciągło do góry. Będzie ciekawy, jest pomysł. Nawet już testowałem. To serwo naprawdę jest mocne, to więc nie, nie będzie problemu z nim. To może ja go skręcę, żeby wam pokazać, jak to wszystko ładnie wygląda. Zaraz się zobaczymy, bo mam tylko jedną rękę, a przykręcić trzeba mieć obie. No to za minutkę jest z powrotem. Dobra, jestem z powrotem. Oczywiście tylko karoserię przekręciłem bez, bez tej pokrywy. Nieco fajny, fajnie to wyszło, co nie? Takie jedno, takie jak, takie prawdziwe oczy, takie jeszcze świecące. Rewelacja wyszło. Tył jak to tył. Jakby ta pokrywa była, to by jeszcze inaczej wyglądało. No cóż, co mogę tu więcej powiedzieć? Na pewno byście chcieli wiedzieć, jak te zęby zrobiłem. One zostały zrobione z blachy, dokładnie z aluminium, surowca, który wszędzie jest dostępny, w każdym sklepie, czyli i puszka po piwie na przykład. Oczywiście się go tutaj tak fajnie się go wyrysowało, wycięło i oprócz tego te zęby jeszcze, jakbyś tak zobaczycie, one nie są takie proste, te tylko są takie wklęsłe, trochę takie wyprofilowane. Jakżem to zrobił? W bardzo prosty sposób. Załóżmy, to jest jeden, jeden z tych zębów.
Wziąłem najzwyklejszy krzyżak, a może być i śrubokręt, coś w tym stylu. I uderzyć w to młotkiem. Uderzę mam jedną rękę, to tego nie zademonstruję. Ale to będzie właśnie takie wklęsłe. Jakbyście chcieli coś jeszcze więcej, jak to wszystko to zrobiłem, to co daną część, jakżem to zrobił, to oczywiście pisać w komentarzach. I to jest ten y, odcinek, to będzie przedostatni on jest. Następny y, odcinek już będzie na pod-, już będzie poskładany i testowanie go. Też za bardzo nie wiem kiedy, bo jeszcze muszę kilka części zakupić. Między innymi jakiś akumulator, bo ten co mam od Heilonga, to on niestety się tu nie zmieści w żaden sposób. No może jedynie, może tu jakby na wierzchu dał, ale to bez sensu. No ale będę musiał teraz, będę jeszcze musiał zakupić jakiś akumulator, klapkę zrobić i praktycznie już będzie gotowy do jazdy, do testowania jazdy. Więc oczekujcie finalnego testu. Do następnego odcinku.